Północny Ekopomocnik to cykl programów pokazujących fascynujące bogactwo pomorskiej przyrody. Wyjaśniamy, czym jest Natura 2000, zdradzamy tajemnicę, dlaczego jezioro Lobeliowe jest wiecznie młode, opowiadamy, czy nasze wybrzeże przeżyje atak betonowych budowli, wyjaśniamy, dlaczego kaczka lubi mieszkać w kościele, a jeż jest miejskim komandosem. Pokazujemy, jak przyroda znosi przeprowadzki i po jakich korytarzach poruszają się zwierzęta. Północny Ekopomocnik. Żyjmy w zgodzie z przyrodą.
Północny Ekopomocnik, sprawdź to!
Bez żywej przyrody zginiemy. Naukowcy z całego świata alarmują, że żyjemy w szóstym w dziejach Ziemi okresie gwałtownego wymierania gatunków. W czasie jednego z takich okresów całkowicie wyginęły dinozaury. Obecnie gatunki zanikają od 100 do 1000 razy szybciej niż przeciętnie w dotychczasowych dziejach Ziemi. Jeśli nie zahamujemy tego procesu, za który główną odpowiedzialność ponoszą ludzie, to w najbliższych 20-30 latach w Europie wyginie na przykład około 15% gatunków ptaków, a także inne liczne gatunki zwierząt i roślin. By ocalić nasze wspólne zielone dziedzictwo, planową i systemową ochroną przyrody zajmuje się Unia Europejska. W naszym kraju istnieje wiele form ochrony przyrody. Mamy na przykład rezerwaty czy parki krajobrazowe. Coraz częściej spotykamy się również z pojęciem Natura 2000.
Sieć Natura 2000 jest to europejski system ochrony cennych obszarów przyrodniczo. Nazywa się Natura 2000 i Polska po wejściu do Unii Europejskiej również została włączona ze swoimi najcenniejszymi obszarami do tej sieci. Polega ona na tym, że we wszystkich krajach wytypowano odpowiednie siedliska, które należy pozostawić w ramach różnorodności biologicznej dla przyszłych pokoleń i w związku z tym należy o te miejsca dbać.
W województwie pomorskim obszary objęte Naturą 2000 to nie tylko tak wydawałoby się oczywiste tereny jak na przykład lasy czy miejsca przy ujściu Wisły.
To także na przykład zespół twierdzy Wisłoujście, unikatowego w skali świata zabytku, którego fragmenty upodobały sobie nietoperze. To niepozorny bunkier w Gdańsku Oliwie, również będący sypialnią tych sympatycznych stworzeń. To także wciąż odkrywane zarówno przez mieszkańców, jak i turystów jeziora lobeliowe. Czym jest jezioro? Mówiąc najogólniej, to naturalne zagłębienie na powierzchni ziemi wypełnione wodą. Większość jezior występuje na obszarach zajmowanych tysiące lat temu przez lodowiec. Woda z topniejącego lodowca wypełniała wówczas doliny i tworzyła jeziora. W Europie znajduje się łącznie ponad 500 000 naturalnych jezior o powierzchni powyżej 1 hektara. Ponad 16 tysięcy jezior ma powierzchnię powyżej 1 kilometra kwadratowego. W Polsce jeziora zajmują około 1% powierzchni całego kraju. Jezior o powierzchni powyżej 1 hektara znajdziemy u nas 7 tysięcy. Łącznie zajmują powierzchnię prawie 3000 km2. W województwie pomorskim około 30% wszystkich jezior jest w dobrej kondycji. Zagrożonych niekorzystnymi procesami i zjawiskami jest nieco ponad 60%, całkowicie zdegradowanych jest na szczęście tylko 3%. Jezioro Jasień w Gdańsku. Przed wiekami gdańszczanie czerpali z niego wodę dla miasta. Dziś położone w granicach aglomeracji tuż przy trójmiejskiej obwodnicy pełni rolę naturalnego zbiornika retencyjnego. Niewykluczone, że niegdyś Jasień był jeziorem lobeliowym. Dziś jednak nie możemy go już tak nazywać. Obecnie takie jeziora to prawdziwy unikat w skali europejskiej. W Polsce praktycznie wszystkie znajdują się w województwie pomorskim. Jezioro Jeleń w Bytowie. Na pierwszy rzut oka wygląda podobnie do jeziora Jasień, jednak objęte jest specjalną ochroną. Nie wolno w nim nurkować ze sprzętem, zanęcać ryb i pływać motorówkami z silnikami spalinowymi. Jeziora takie jak Jeleń specjalnie muszą traktować też rolnicy czy leśnicy. Dlaczego? Właśnie przez to, że są lobeliowe. Dlaczego te jeziora tak się nazywają i są tak unikatowe? Dlaczego powinniśmy specjalnie je chronić? Czemu wymagają takiej uwagi ze strony wszystkich użytkowników? Czemu też objęte są programem Natura 2000?
Bukowe i sosnowe lasy, torfowiska, łąki, płaty borów bagiennych, zagospodarowane pola. Jesteśmy na Pojezierzu Bytowskim w unikatowym miejscu naszego województwa. To tu, wśród bujnej przyrody, ale także na przykład w samym Bytowie znajdziemy unikatowe w skali Polski i Europy jeziora lobeliowe. W okolicach samego Bytowa jest ich łącznie 12. W tym na przykład jezioro Głęboczko czy jezioro Cechyńskie Małe, które są rezerwatami przyrody. Przepiękne jeziora i towarzyszące im trasy turystyczne znajdziemy także w Dolinie Słupi. Gdzie jeszcze w województwie znajdziemy jeziora lobeliowe? Naukowcy z Uniwersytetu Gdańskiego w zeszłym roku dokładnie je policzyli. W okolicach Gdańska nie znajdziemy już żadnego takiego jeziora. Najwięcej jest ich w powiecie bytowskim, bo aż 18. W powiecie chojnickim 19, w powiatach kartuskim i wejherowskim 18. W powiecie człuchowskim 10, kościerskim 8. Po jednym jeziorze lobeliowym znajdziemy w powiatach puckim, słupskim i starogardzkim. Za jedne z najpiękniejszych uważane są jeziora lobeliowe koło Soszycy i w okolicach Miastka. Koło Soszycy znajdziemy na przykład jezioro Modre, jezioro Pomyskie czy jezioro Obrowo Małe. Wśród małych miasteckich wsi trafimy do jezior Kamień, Orle czy Smołowe. Kto trafi w te okolice późną wiosną lub latem, zauważy, że w jeziorze lobeliowym coś kwitnie. To właśnie od nazwy jednej z roślin jeziora zawdzięczają swoją nazwę.
Lobelia jeziorna jest rośliną typowo podwodną, wieloletnią, dość niepozorną. Jeżeli nie wiemy, jak wygląda, ani też nie jesteśmy szczególnie zainteresowani przyrodą, to możemy jej w ogóle nie dostrzec. Rośnie pod wodą do głębokości około 2 metrów i raz w życiu kwitnie nad powierzchnią wody. Mniej więcej w czerwcu możemy w związku z tym nad brzegami jezior, w których występuje, zobaczyć, napotkać rozległe łany przepięknego kwiecia białego. Mickiewicz w Fiteziance mówił o tym, że jest to car ziele, które dodają niezwykłego uroku, jeśli chodzi o odczucia estetyczne, obrzeżom jezior lobeliowych.
Jeziora lobeliowe ze względu na niewielkie powierzchnie i często nieduże głębokości są bardzo wrażliwe. Na stan jeziora olbrzymi wpływ mamy my, ludzie. Największym wrogiem jezior lobeliowych jest proces, który w naturze zachodzi przez setki, a nawet tysiące lat. Człowiek i prowadzona przez niego gospodarka potrafi go jednak znacznie przyspieszyć. Ten niekorzystny proces to antropogeniczna eutrofizacja, czyli wywoływana właśnie przez ludzi. Jeżeli porównamy jezioro lobeliowe z innym typem jeziora, zobaczymy, że to drugie jest gęste, porośnięte roślinnością, muliste i nie widać jego dna. Co mu się stało?
Przede wszystkim pierwszym takim najłatwiej rozpoznawalnym elementem krajobrazu są trzciny. Jeżeli trzciny porastają brzegi jeziora i to jest szeroki pas trzcin, to oznacza, że takie jezioro ma dużo substancji odżywczych, azotu i fosforu. Trzcina jest bardzo szybko rosnącą rośliną, która wykorzystuje właśnie fosfor i azot do budowy swoich tkanek, więc zaczyna bardzo gwałtownie przyrastać. Drugim takim elementem bardzo łatwo rozpoznawalnym, na pierwszy rzut oka od razu widać po kolorze wody. Jeżeli woda ma kolor zielonkawy, wręcz taki przechodzący w brąz, czasem żółty, czasem nawet czerwonawy, oznacza to, że właśnie namnażał się ten fitoplankton, który tworzy się, który narasta właśnie najszybciej w jeziorach o dużej ilości fosforu i azotu w wodzie. Jezioro Lobeliowe ma przedłużone dzieciństwo dzięki temu, że jego otoczenie, w tym również i samo jezioro, nie dostaje za dużo środków substancji odżywczych.
Jak widzimy, jeziora lobeliowe są szczególnie wrażliwe na wzbogacanie ich wapniem czy azotem. Mogą więc szybko ulec degradacji i zanikowi, dlatego też tak ważne jest, by je chronić. Istotny element zachowania dobrego stanu jezior lobeliowych to zachowanie krajobrazu wokół nich z jego najważniejszymi elementami, takimi jak bory sosnowe czy torfowiska. Aby zapobiec eutrofizacji jezior lobeliowych, musimy też podejmować działania mające na celu zapobieganie niekorzystnym zjawiskom zachodzącym w ich otoczeniu. Do jezior lobeliowych nie wolno odprowadzać żadnych ścieków, dotyczy to domostw i gospodarstw, a także wszelkiej zabudowy rekreacyjnej. W przypadku udostępnienia jezior do rekreacji wskazane jest wyznaczenie miejsc kąpieli. Niezwykle ważna jest kwestia nawożenia pól znajdujących się w bezpośrednim otoczeniu jeziora. Pod szczególną uwagą instytucji zajmujących się ochroną przyrody znajduje się na przykład gospodarka rybacka w jeziorach lobeliowych i wędkarskie połowy ryb. Na przykład jeśli jeziora są udostępnione do wędkowania, to powinno się ono odbywać bez zanęcania ryb. W przypadku silnej presji wędkarskiej i stosowania zanęty następuje szybka eutrofizacja jeziora. Jeziora lobeliowe nie powinny być również zarybiane rybami roślinożernymi, karpiem, linem i innymi ze względu na bezpośrednie niszczenie przez nie roślin chronionych oraz ciągłe poruszanie osadów w poszukiwaniu pokarmu, co też prowadzi do przyspieszenia eutrofizacji jezior. Pamiętajmy, że ekosystemy jezior lobeliowych to unikatowe systemy biologiczne, często skrajnie ubogie, które ze względu na wysoką wrażliwość na wszelkie działania ze strony człowieka nie mają znaczenia w hodowli ryb.
Kolejna kwestia to gospodarka leśna. Musimy zapobiegać wyrębom drzewostanu ze strefy o szerokości od 30 do 200 metrów od brzegu jeziora, która stanowi swego rodzaju bufor chroniący jezioro przed niekorzystnymi wpływami z zewnątrz. Wszyscy chcemy kąpać się w czystych jeziorach. Jeziora lobeliowe należą do najczystszych zbiorników wodnych. O to, by jednak tak było, nadal musimy starać się wszyscy. Przebywając nad jeziorem lobeliowym, a także nad każdym innym zbiornikiem wodnym, nie załatwiajmy w nim żadnych czynności fizjologicznych. Dbajmy też o to, by nie robiły tego zwierzęta. Kąpmy się tylko w wyznaczonych do tego miejscach. Robiąc to poza nimi, możemy zniszczyć chronione rośliny. Nie wyrzucajmy do jeziora śmieci. Łowiąc ryby, nie zanęcajmy ich. Pamiętajmy, by nie pływać po jeziorze łodziami z napędem motorowym. Jezioro Jeleń w Bytowie jest w szczególnie trudnej sytuacji. Swego czasu uważane było za jedne z najczystszych jezior w Polsce. Jeszcze 10 lat temu nie znaleźlibyśmy wokół niego tyle zabudowań, co obecnie. Praktycznie cały czas trwa walka o zachowanie czystości jeziora. Podobnie jak wokół innych jezior, na przykład zabudowania wokół niego mogą powstawać w odległości 100 metrów od nich. Te zabiegi sprawiają, że jezioro Jeleń jest wciąż czyste, jednak jego stan powoli zaczyna budzić niepokój.
Jest pewien problem, zwłaszcza w tych jeziorach lobeliowych, które zaliczane są do wód stojących. Taki przypadek mamy nad jeziorem Jeleń. Eutrofizacja następuje, zmienia się i flora, i fauna w jeziorze. No, jest to jakiś problem, z którym nawet nie wiemy do końca, jak powinniśmy sobie radzić.
Ochronie podlegają także lasy wokół jezior, tak jak w Bytowie. Lasy to naturalne filtry broniące wód jezior lobeliowych przed spływaniem do nich zanieczyszczeń. Wokół jeziora Jeleń możemy podziwiać las, w który człowiek prawie w ogóle nie ingeruje. Racjonalna gospodarka leśna i nasze odpowiedzialne zachowania to podstawowe warunki, by ocalić jeziora lobeliowe na Pomorzu.
Niestety, to już jest koniec. Zapraszamy ponownie. Subskrybujcie nas!